W lipcu 2005 roku miałem niegroźną stłuczkę samochodową, no ale jej następstwa były takie, że teraz nie widzę. Błędna była diagnoza, dlatego że leczyłem się neurologicznie zamiast okulistycznie i wtedy, kiedy trafiłem na okulistykę, było już za późno. To zmieniło całkowicie moje życie, dlatego że z osoby całkowicie sprawnej, bardzo dobrze widzącej, stałem się osobą niepełnosprawną i przestałem widzieć cokolwiek. Takim punktem zwrotnym w moim życiu po utracie wzroku był udział w festiwalu Zaczarowanej Piosenki Anny Dymnej, bo to było takie mega zetknięcie z osobami niepełnosprawnymi, ze wszystkimi niepełnosprawnościami i to ci ludzie pozwolili mi inaczej, w cudzysłowie, spojrzeć na moje nowe życie i oni bardzo mi pomogli odbić się, można powiedzieć, od takiego dna.
W tygodniu to jesteśmy cisi jak ta ćma. W tygodniu to na wszystko wisi aż do dna.
To, że spotkałem na festiwalu wspaniałych artystów, natchnęło mnie do tego, żeby zaprosić tych ludzi do Dąbrowy i pochwalić się moimi nowymi przyjaciółmi. Tak powstał przegląd osób niewidomych Dotyk Dźwięku. Kolejnym krokiem było założenie Fundacji Wygrajmy Razem. Założyłem tę fundację wspólnie z Karoliną Żelichowską, która również śpiewa. I teraz wspólnie z Karoliną realizujemy różnego rodzaju projekty artystyczne, festiwale, koncerty, przeglądy itd. A naszym najnowszym pomysłem, najnowszym dziełem, z którego jesteśmy bardzo dumni, jest integracyjny program edukacyjny Miej obraz osoby niewidomej, który prowadzimy w przedszkolach i szkołach podstawowych w Dąbrowie Górniczej i nie tylko. I w tym projekcie chcemy uwrażliwiać dzieciaki i stykać je z niepełnosprawnością, stykać je z osobami takimi jak my, dzięki czemu mamy nadzieję, że w przyszłości, kiedy będą starsze, nie będą miały takich barier, jakie mają dorosłe osoby sprawne w kontaktach z osobami niepełnosprawnymi.
Im więcej ciebie, tym mniej. Bardziej to czuję niż
Uważam się za człowieka naprawdę spełnionego i to jeśli chodzi o życie osobiste i życie zawodowe. Życie rodzinne mam poukładane, mam wspaniałą żonę. Po 9 latach nareszcie doczekaliśmy się dziecka. Mamy wspaniałą córeczkę, ona ma na imię Blanka, ma prawie 4 lata. Jeśli chodzi o życie zawodowe, to nigdy bym nie przypuszczał, że może ono się aż tak poukładać i to w sytuacji, w której się znalazłem. Moje życie jest bardzo kolorowe, poznaję wielu wspaniałych ludzi. Cieszę się bardzo, że mogę tym ludziom w jakiś sposób pomagać.
Byłaś dla mnie wszystkim, co się w życiu liczy.
Teraz, gdy po wszystkim, wszystko jest już niczym. Byłaś dla mnie wszystkim, co się w życiu liczy. Teraz, gdy po wszystkim, wszystko jest już niczym.
Staram się na co dzień kreować pozytywny wizerunek siebie jako osoby niepełnosprawnej, bo myślę, że to ma dobry wpływ na innych ludzi. A z kolei osobom takim jak ja, czyli osobom niepełnosprawnym, mam nadzieję, że w jakiś sposób mój przykład pomaga żyć.
Pokaż, na co cię stać, ale nie jeden raz. Piękne słowa mówią wszystko, lecz nie zmienią nic.